Witam Państwa bardzo serdecznie na drugiej Międzynarodowej Konferencji Medycyny Informacyjnej i Energetycznej w Polsce. Dzień dobry. Rewolucja kwantowa, która rozpoczęła się, jak wiemy wszyscy, na początku dwudziestego wieku, miała rozpocząć w tym czasie naszej cywilizacji okres, który miał przynieść intuicyjne myślenie, intuicyjne postrzeganie świata. Jednakże, jak wszyscy tu obecni również wiemy, nie na każdej płaszczyźnie to intuicyjne myślenie zaistniało. Ten proces dokonuje się co prawda od dziesięcioleci, jednakże jest to proces, który idzie w różnym tempie, co widać szczególnie dzisiaj na naszej planecie. Są bowiem tacy, którzy z ciekawością dziecka odkrywają inne wymiary człowieka, dotąd ich im nieznane, inne wymiary rzeczywistości, a są tacy, którzy podejmują decyzję, wybór trzymać się starego paradygmatu. My tu zgromadzeni, myślę, że wszyscy doskonale wiemy, że, że można też inaczej, że nie wszystko da się zmierzyć, zważyć, nie wszystko da się powtórzyć i nie wszystko koniecznie trzeba kontrolować, ponieważ życie, życie jest tajemnicą, jest dynamicznym procesem, który każdego dnia nas zaskakuje. I do tego potrzebujemy fizykę kwantową, żeby zrozumieć, dlaczego jest to potrzebne, to zaskoczenie, to ten brak przewidywalności. Dla mnie, dla Małgosi Nadol, dla Justyny Mumot, organizatorek tego wydarzenia, jest to olbrzymi zaszczyt, drodzy Państwo, że możemy tak licznie gościć Was dzisiaj w Poznaniu, szczególnie, że minęło dwa i pół roku od naszego ostatniego spotkania. Trochę dłużej niż przewidywałyśmy.
Witamy wszystkich uczestników z całej Polski, spoza granic Polski, naszych szacownych prelegentów ze wszystkich stron świata, którzy do nas zjechali w ostatnim tygodniu do Poznania. I bardzo się cieszymy, że przybycie takich znakomitych mówców tutaj do stolicy Wielkopolski jest oznaką tego, że zarezonowali oni z naszą misją, z naszym widzeniem świata, z naszym rozumieniem tej wielowymiarowej egzystencji człowieka. Egzystencji, która obecnie została skonfrontowana z różnymi wyzwaniami, jak wiemy, z wyzwaniami takimi, jakie, jakie nam się jeszcze kilka lat temu w ogóle nie śniły. I powiem szczerze, że kiedy tak spoglądam na te minione dwa i pół roku, to prócz wielu emocji, wielu refleksji pobrzmiewa we mnie w związku z tym nieustanne pytanie: Quo vadis, Domine? Dokąd my zmierzamy? Czy wiemy, dokąd zmierzamy? Jako cywilizacja, jako jednostka, jako córka, syn, matka, jako Polacy, Europejczycy. I pytanie, czy medycyna informacyjna i energetyczna zobowiązuje nas do czegoś. Wszystkich, jak tutaj siedzimy. Podobnie jak y, słowo honoru, jak przysięga Hipokratesa. A jeżeli tak, jeżeli zobowiązuje, to do czego my się mamy czuć zobowiązani? W dobie konformizmu, tak sobie myślę, niektórzy wybierają postawę neutralną, bo, bo tak wygodniej, przyjemniej, na pewno przyjemniej. Tylko czy, czy faktycznie tego chcemy, by było tylko pozornie przyjemnie? Pytanie, czy wybieramy postawę wygodną, czy wybieramy postawę odpowiedzialną? Czy jesteśmy zainteresowani tym, co nasi bliscy i kolejne pokolenia, które przyjdą po nas, będą miały ze skutków naszych postaw?
Myślę sobie, drodzy Państwo, że historia pokazała bardzo dobitnie, szczególnie w ubiegłym wieku, co to oznacza, kiedy odwraca się wzrok. Pytanie więc, jak odpowiemy na bodźce? Jak odpowiemy na bodźce, które do nas docierają? Na bazie naszej ostatniej historii wiemy, że można mieć wybór. Z drugiej strony ja zadaję sobie często pytanie, czy wyborem owcy jest bycie owcą, a czy wyborem sokoła jest bycie sokołem? Słyszałam kiedyś, że ktoś powiedział, że z prawdą jest jak z głową, każdy ma swoją. Czy aby na pewno? Czy prawda to to samo, co punkt widzenia? Zadajmy sobie to pytanie. Ja śmiem wątpić. Jeśli natomiast wszystko jest kwestią perspektywy i percepcji, to pytanie, czy my chcemy być tak jak ten anioł historii, Engel der Geschichte, Angel of the History, po prostu widzieć przeszłość, ale być ślepym na przyszłość. Czy to jest faktycznie nasz cel? Czy może jednak wolimy odważyć się świadomie na wgląd w to, co przyniosą nasze postawy, które może będą wymagały więcej odwagi, wierności samemu sobie, ale będą, będą prawdziwe. Być może odpowiedzi na powyższe pytania przyniesie wykład profesora Polaka, doktora Woźnego. Może prócz inspiracji wykłady naszych szacownych prelegentów przyniosą nam ukojenie, spokój i poczucie, że świadome postrzeganie rzeczywistości nie jest tylko idealistyczną teorią, ale że może stać się pomysłem na życie. Powtarzając w ślad za profesorem Polakiem, którego zacytowałam na początku mojej książki, niezależne myślenie jest koniecznym składnikiem poszukiwania prawdy, której odnalezienia nam wszystkim z całego serca życzę. Dziękuję. A teraz, drodzy Państwo, niespodzianka, której nie ma w programie. Na scenę poproszę założyciela i byłego prezesa D G E I M, niemieckiego Towarzystwa Medycyny Informacyjnej i Energetycznej, doktora habilitowanego prywatdocenta, doktora Hendrika Treuguta. Hendrik, Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, ja może powiem tylko parę słów. Hendrik Treugut jest ojcem chrzestnym naszego stowarzyszenia. To dzięki niemu znalazłam odwagę, żeby dwa, już trzy lata temu założyć to stowarzyszenie. I'm very happy to have you here on the stage, Hendrik. Uh, I just uh, said to our audience who you are, because most of them knows exactly who you are, but some maybe, maybe not yet. Uh, could you say a few words for the audience and I will translate you?
Thank you. First of all, good morning.
Po pierwsze, dzień dobry.
Once again, good morning. Uh, I have to speak in German.
Yes, you, you can speak in German, you can speak in English. What do you prefer? I'm translating you anyway, so for me it doesn't matter.
Didn't you say that you want to translate or you have to translate?
I will translate, yes.
Dann spreche ich auf Deutsch.
Dann spreche auf Deutsch, ja.
Okay. Im, <clears throat> Im Namen der Deutschen Gesellschaft für Energie- und Informationsmedizin äh, bedanke ich mich für die Einladung. Ich bringe Ihnen die Grüße unserer Gesellschaft und äh, gute Wünsche zum positiven Gelingen dieses Kongresses.
W imieniu Niemieckiego Towarzystwa Medycyny Informacyjnej i Energetycznej D G E I M bardzo dziękuję za zaproszenie na to wydarzenie i przekazuję od wszystkich członków zarządu tego stowarzyszenia serdeczne życzenia, jeżeli chodzi o powodzenie tego wydarzenia.
Ich, <clears throat> ich freue mich, dass ähm, die, das Thema Energiemedizin in Polen so aktuell geworden ist. Energiemedizin ist mehr als nur eine Medizin mit anderen Methoden. Mit, es ist eine, ja, eine eigene Welt.
Ja bardzo się cieszę, że medycyna energetyczna robi się coraz bardziej popularna w Polsce, ponieważ medycyna energetyczna nie jest tylko po prostu taką alternatywną, komplementarną medycyną z innymi metodami.
Ich kann Ihnen dazu nur gratulieren, denn Sie sind jetzt äh, Mitglied einer wachsenden Gruppe von Personen, die sich damit befassen und äh, die wissen, dass hinter dem Begriff Energiemedizin sich eine Tür öffnet Da will ich gerade dazu noch ein paar Punkte sagen.
Chciałem jednocześnie pogratulować tutaj każdemu z Państwa, że jesteście częścią tej społeczności nazywaną medycyną energetyczną, ponieważ za medycyną energetyczną kryje się wiele, wiele więcej. Jest tam, są tam drzwi, których uchylenie przynosi kolejne implikacje.
Sie kommen damit in Berühr-, dabei in Berührung mit Begriffen wie äh, Bioenergie, mit Biophysik, mit äh, Biophotonen, mit äh, Subtle Energy,
Jeżeli chodzi o ener- medycynę energetyczną, to powiązana ona jest z takimi pojęciami jak biomedycyna, bioenergia, energia subtelna, biofotony.
aber auch mit äh, Begriffen wie Information oder Informationsfeldern und natürlich auch mit äh, beispielsweise Mind Technology und wenn man ganz weit ausgreift, auch so spirituellen Begriffen wie Schicksal oder Karma.
Medycyna energetyczna jest powiązana też z informacją, z pojęciami takimi jak pola informacyjne, z pojęciem takim jak mind energy, czyli energia umysłu, ale też ze świadomością i ze wszystkim, co jest związane mit Spiritualität, hast du gesagt? Z duchowością, z karmą, patrząc dalej, ze świadomością.
Ich kann Ihnen dazu nur gratulieren, dass Sie diesen Schritt gemacht haben und sich in diese Gesellschaft eingebracht haben. Und ich möchte Ihnen einfach zum Abschluss auch nochmal die besten Wünsche zum guten Gelingen dieses Kongresses mitgeben, von, im Namen unserer Gesellschaft und in meinem eigenen Namen.
Dlatego też raz jeszcze każdemu z Państwa gratuluję, że jesteście częścią tego, tej, tej świadomej społeczności i przekazuję życzenia i pozdrowienia od wszystkich z D G E I M i również w moim imieniu.
Und ich kann Ihnen gratulieren zu einer Person wie Dobrosza, die die Sache initiiert hat und die das Ganze gemanagt hat. Herzlichen Glückwunsch dazu.
Przetłumaczę tak jak, tak jak powiedział Hendrik i gratuluję Wam, że macie taką Dobrosię, która to założyła i tym zarządza.
Bei der Gelegenheit darf ich äh, Dobrosza fragen, wir haben im Vorstand der D G E I M äh, beschlossen, dich zu fragen, ob du bei uns als äh, Beisitzer äh, fungieren willst. Ähm, wir das absolut. Ne, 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 ne.
Und, und damit möchte ich mich verabschieden. Ich wünsche Ihnen einen guten Verlauf des Kongresses, dass mir das nicht untergeht, dass du Beisitzerin bei uns bist.
Hendrik zaproponował mi właśnie, że żebym została, ponieważ jestem członkiem tego stowarzyszenia, warte noch bitte, warte, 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 bitte, że jestem członkiem tego stowarzyszenia, żebym, że zostałam zaproszona do zarządu tego stowarzyszenia jako Beisitzer. Jak ja to mogę przetłumaczyć? Germanistki na scenie? Beisitzer? <laughs> Żona Hendrika mówi, dużo zaszczytów, mało roboty. <laughs>
Ui.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.